Halo? Witaj! Proces trwa. Jaką masz strukturę stworzoną przez wibrację ego? To jest najważniejsze, czego możesz się dowiedzieć i odkryć. Lustracja. Patrz naokoło, słuchaj, bo cały świat to twoje lustro i pokaże ci to, czego nie wiesz. A jak się dowiesz, to wszystkie iluzje przestaną egzystować. Powiedzmy sobie tak, że iluzje, pod słowo iluzją są problemy, konflikty, choroby i wszystko, co jest nieprzyjemne. Żeby nie wymieniać za dużo tych negatywnych słów, gdyż to wzmacnia strukturę ego, więc pod słowem iluzją jest wszystko to, co jest nieprzyjemne. A inaczej mówimy o pozytywnej rzeczywistości, która jest pozytywna, ale w tym momencie nie wszyscy to odczuwają. W pewnym wymiarze rzeczywistości jest wszystko jedną całością. Dlatego zawsze mówisz o sobie. Słuchaj, co mówisz. Patrz, co się naokoło ciebie dzieje, co inni mówią do siebie, a zobaczysz, jak w lustrze, jaką to strukturę skonstruowały wibracje ego w tobie. A jak się tego dowiesz, to upadnie jego struktura. Przestaniesz żyć w świecie iluzji i znajdziesz się w wymiarze rzeczywistości, która jest wspaniała i pozytywna. A więc <laughs> przykład. Ja się śmieję, jak mówię tak zwane negatywne rzeczy. Gdyż ja wiem, czuję i rozumiem, że to wszystko jest iluzją, więc nieprawdą. Muszę jednak użyć negatywnych słów, żeby dać tobie przykład. Osoba mówi do drugiej osoby: jesteś mordercą, jesteś złodziejem, jesteś kłamcą. Ta osoba, która to mówi, właśnie opisuje swoje wnętrze. Ja słucham, bo jeszcze mam części ego struktury, które są we mnie, więc dokładnie słucham, co ja mówię. <laughs> Chociaż takich rzeczy już nie mówię, ale jednak bądź uważny, uważna. Więc trzeba słuchać, co się tutaj stało.
Ta osoba mówi, jesteś złodziejem, jesteś mordercą, jesteś kłamcą. To znaczy, że ta osoba ma w sobie tego typu ego struktury. Albo ta osoba pod wpływem wibracji ego <laughs> też czasem robi w trakcie iluzji rzeczy, które wymieniła, albo też tego nie robi. Większość ludzi, co krzyczy, jesteś mordercą, jesteś przestępcą, jesteś terrorystą, nie uważają, że oni to robią. No właśnie. <laughs> Oni nie rozumieją, że przez te słowa została opisana ich ego struktura. Jeżeli oni zrozumieją, że pewne rzeczy oni robią, a innych nie robią, ale jeżeli ktoś nikogo nie zamordował, <laughs> nie znaczy, że nie ma takiej struktury. Mają, gdyż mówi to. Więc osoba, która nie zamordowała nikogo w żadnej iluzji, <laughs> ale wypowiada te słowa, ma taką strukturę. Co to oznacza? Chociaż ta osoba nie morduje nikogo, ale ta ego struktura utajona, ona stwarza masę różnych iluzji, znaczy problemów, już mówiliśmy o tym, i wszelkich negatywnych rzeczy w życiu tej osoby. I ludzie, nie rozumiejąc nic, wołają: czemu mnie się to zdarza? <laughs> I składają ręce do modlitwy i proszą: Boże, pomóż mi. <laughs> Jaki wspaniały proces się toczył nas wszystkich. Dane nam było w końcu zrozumieć, że jest powód do wszystkiego, co przeżywamy. Nic się nie dzieje bez powodu we wszechświecie. Więc jeżeli dana osoba powiedziała te słowa i zrozumie, że halo, co ja mówię? <laughs> To, co ja powiedziałam teraz, oznacza, że we mnie jest ta struktura. I już jest wygrana miliardów totolotka, bo co? Ujawniona struktura ego z miejsca ulega osłabianiu. Więc za jakiś czas przestanie stwarzać iluzję w życiu tego człowieka. <laughs> Problemy zaczną zanikać i to znaczy na wszystkich planach życia, bo to znaczy o zdrowie, relacje, ekonomię, wszystko. Znaczy, struktur jest wiele, są różne rodzaje struktur. Ja daję przykład. Tutaj stworzona struktura mordercy. <laughs> W człowieku działa na całe życie i stwarza problemy wszędzie. Iluzje. Troszeczkę jest trudno przetłumaczyć i dać to przesłanie, nie używając w ogóle negatywnych <laughs> słów. Dlatego muszę je używać, przynajmniej teraz jeszcze, może niedługo już nie muszę, bo chcę, żeby wszyscy zrozumieli, o co tu chodzi. Jeżeli mówi człowiek coś pozytywnego, to mówi zawsze o sobie. Jak rozumiesz, ja już tak długo byłam w procesie, że w moim najbliższym otoczeniu ludzie słyszą dużo wspaniałych, pozytywnych rzeczy o sobie. Na przykład świecisz jak gwiazda, jesteś wspaniały, wspaniała i tylko koncentracja jest i fokus na pozytywnych rzeczach, z pozytywnej perspektywy. Bo to jest moje wnętrze i rozumiem, że to jest wnętrze innych ludzi też, gdyż wszystko jest jedno. Zwracaj uwagę, co mówisz, co inni mówią do ciebie też. Jeżeli coś się dzieje naokoło ciebie, coś, co wzbudza u ciebie silne uczucia, jeżeli to jest jakaś iluzja, powiedzmy coś negatywnego, to pamiętaj, że chociaż to się dzieje u innego człowieka, ty też w sobie masz taką strukturę. To jest jak lustro. Cały czas wszechświat pokazuje tobie. To jest to boskie przeżycie. Pokazuje, chce ci pomóc. Patrz, co w sobie masz. Patrz, jak reagujesz. Patrz, co mówisz. A jak inni mówią, coś robią. Co ty czujesz? Co ty czujesz? Co jest w tobie? Żebyś jak spojrzenie w lustro, które mogę nazwać lustracją, żeby człowiek zrozumiał, co w sobie ma. Jak zrozumie, z miejsca struktura stworzona przez wibrację ego ulega osłabianiu. I dlatego to jest zupełnie normalne i naturalne, że wtedy struktura stwarzająca iluzję, znaczy negatywne rzeczy w życiu człowieka, która ulega osłabianiu, przestaje istnieć. Więc co przestaje istnieć? <laughs> Twoje iluzje. <laughs> Iluzje znaczy wszystko negatywne. Zaczyna żyć w pozytywnej rzeczywistości. <laughs> Bez iluzji, bez ego struktury. Patrz, słuchaj. Świat jest twoim lustrem.
A przesuniesz się zupełnie do innej rzeczywistości. Jeszcze raz powiem na koniec, że wibracje ego stworzyły struktury u każdego człowieka, które stwarzają iluzje. Iluzje znaczy problemy, konflikty, rzeczy nieprzyjemne i niechciane. Jak nie ma ego struktury, zanikają iluzje i człowiek zacznie żyć w rzeczywistości, która jest zawsze pozytywna. Pamiętaj, jak śnisz w nocy, wydaje się tobie to prawdą. <laughs> Ale iluzje w rzeczywistości, które człowiek przeżywa, są to samo, co sen. Znaczy nieprawdą. Proces się toczy. Wszystko, co wspaniałe, jest przed tobą.